Cześć, witam serdecznie w dzisiejszym materiale. Przetestujemy sobie ekogroszek SOBIANEK Pantera dwadzieścia siedem dwadzieścia pięć megajouli na kilogram. Dajemy do pieca. Widać, że zmienili nazwę, czyli zobaczymy, czy oczywiście, czy tylko nazwę, a jakość. Zobaczymy, jak to będzie w worku. Przetestujemy sobie kilka worków, jak to będzie wszystko w całokształcie. Na samym wstępie serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, dajcie łapkę w górę, udostępniajcie materiał, niech się niesie w eter. Przejdźmy do meritum dzisiejszego materiału, bo nie będzie to zwykły test, a będzie to test naprawdę bardzo interesujący. Dlatego zostaw łapkę, udostępnij, subskrybuj. Przejdźmy. Co mamy tutaj na worku? Na worku możemy oczywiście zobaczyć, że mamy mikrowentylację tutaj u samej góry. Zobaczmy, co mamy tutaj poniżej. Parametry oczywiście mamy dwadzieścia pięć kilogramów masa netto, czyli tutaj ta waga się sprawdza. Zmierzy-, zważyłem e, kilkanaście worków i wszystko jest ponad dwadzieścia pięć kilogramów. Granulacja siedem dwadzieścia pięć milimetra. Zobaczymy, co będzie w worku. Siarka mniej niż zero przecinek sześć dziesiątych procent, czyli tutaj parametr jak najbardziej e, wskazany, bardzo fajny. Popiół mniej niż sześć procent. Zobaczymy, jaka będzie oczywiście ta, ta, ta zawartość, zmierzymy sobie objętość, jak tutaj to mm, wychodzi. I wilgotność pięć przecinek dwanaście procent, którą sobie też sprawdzimy, jak ona będzie. Podobno właśnie, że tutaj te worki zostały zmienione. Podobno worki są grubsze, lepsze spawy. Dlatego zapraszam Was do kolejnego testu, którego właśnie teraz widzicie.
Testujemy sobie wytrzymałość worków z ekogroszkiem firmy Sobianek. Podobno właśnie e, zmienili folię, mocniejsza folia, mocniejsze spawy. Zobaczmy, jak wygląda taki test wytrzymałości. Mamy metr. Nic. Nic się nie wydarzyło. Dwa metry. Jest czysto. Czyli test zaliczony, ale jeszcze nie niespodzianka, żeby nie było. Teraz będzie dwa i pół metra. dwa i pół metra widać? I jest również. Ok.
Okej, wracamy właśnie do worków. Widzieliście, przeszedł test worka, czyli spadł z metra, z dwóch metrów i nawet z dwóch i pół metra, a workowi nic się nie stało. Zobaczmy, co mamy tutaj. E, widzimy mikrowentylację tutaj po bokach, po, po, po samej górze. Zobaczmy, mm, co jest w worku. Widzicie? O, ciężko rozwalić nawet te worki. Zobaczcie. No jest o, bardzo, bardzo mocne. To na pewno muszę mieć na uwadze i to muszę e, Wam podkreślić, bo no jeszcze nie widziałem takiej folii, żeby tak była mocna. Zobaczmy. Granulacja. Granulacja widać na oko, że jest bardzo fajna. Tutaj kurz. Kurz suchy. Granulacja w porządku. Gruba. Dużo błyszczących właśnie kawałków. O, zobaczcie, wartość opałowa na pewno będzie zachowana. Zobaczcie to. Twardy też jest. Zobaczcie. No i sami widzicie, suchy. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, co wy myślicie o tym ekogroszku. Jak u was wychodził właśnie parametr suchy z wilgoci. Pogrzebiemy jeszcze, jeszcze głębiej, czy nie ma co tutaj wygląda. No wszystko jest suche, a granulacja naprawdę, naprawdę jest bardzo, bardzo dobra. Zatem co? Sypiemy do kotła i widzimy się przy parametrach. Zatem spójrzmy na charakterystykę spalania ekogroszku Sobianek Pantera. Zobaczmy jego ustawienia, jak one tutaj się mają w sterowniku S K Z P zero dwa. Zobaczmy, jak właśnie tutaj wygląda modulacja, na przykład trzydzieści procent. Podanie mało dwadzieścia cztery, spaliny osiemdziesiąt osiem, kocioł dąży, dąży do zadanej, ale jest prowadzony taki proces, aby się on nie odstawiał, a jak się odstawi, to jak naj, w najkrótszym momencie, żeby on wyszedł z tego czuwania. E, zobaczmy na jego parametry. Spalanie dobowe trzynaście przecinek sześć kilograma. Przypomnę Wam, że no niestety temperatury w grudniu nie rozpieszczają i no są na plusie, tak? Jest to około siedmiu stopni, przyjmijmy, w dzień. zero, około zera plus dwóch stopni mamy w nocy. Także spalanie na tą chwilę jest naprawdę bardzo, bardzo dobre, przyjmując, że ja mam dwieście metrów kwadratowych dom. Zobaczmy e, ustawienia. Modulacja. E, testuję kilka rzeczy. E, w chwili obecnej jest to minimalne dwadzieścia procent modulacji i maksymalny trzydzieści procent, czas przekroczenia sześćset i dynamika na jeden, właśnie żeby kocioł non-stop pracował. Czuwanie nie, nie wchodzi w grę. Paliwo. Paliwo jest tak ustawione dwadzieścia sześć i sześć. E, podajnik dwadzieścia osiem kilogramów i cztery podawanie w auto. Bardzo fajnie to się spala. Zobaczmy jeszcze na, na e, wykres. Tak to wygląda. Z dwunastu godzin wiadomo, że ten kocioł e, pracuje, czasami się odstawi, czasami nie. Czasami troszeczkę zejdzie z tą temperaturą w dół, około tam do pięćdziesięciu stopni, ale szybko sobie je nadrobi i chodzi. Modulację możecie sami zauważyć. Kocioł jak na bazie C O jest w porządku, spaliny są również ok. Średnia akurat modulacja dwadzieścia dwa procent, średnia C O trzydzieści pięć i sześć, średnia kotła sześćdziesiąt przecinek dziewięć i spaliny osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden stopni. Zobaczmy na palnik. Zobaczmy, jak to się wygląda na tym palniku, jak to się spisuje. W takim razie spójrzmy na palnik, jak się pali Pantera. Na palniku właśnie możemy zobaczyć, że no kocioł wzbudził się do pracy, troszeczkę większy wiatr, ale on właśnie jest w granicy trzydziestu pięciu procent właśnie w chwili obecnej. Przy dmuchawie trzydzieści cztery waty, która ma zakres w moim przypadku od dwudziestu siedmiu do czterdziestu czterech procent. Właściwie mamy trzydzieści pięć procent. Spójrzmy na palnik, jak właśnie mm, to wygląda. Wszystko fajnie dopalone, bezproblemowo, kopczyk na fajnej pozycji, deflektor spalin jak najbardziej czysty. Spójrzmy oczywiście, boki kotła właśnie można zobaczyć, że jest bardzo fajnie, bym powiedział.
Na boki.
Ale spójrzmy oczywiście na strukturę popiołu, bo to nas jak najbardziej interesuje. Popiołu no troszeczkę jest, ale tu jest akurat spalono już około pięćdziesięciu pięciu kilogramów.
Także jest jak najbardziej ok. Popiół widzicie, jest sypki. Nie trzeba zbyt dużo właśnie wiatru używać. Zależy też od dmuchawy, ale widzicie, no wszystko jest jak najbardziej sypkie, dopalone, czyli jak najbardziej. Zatem przejdźmy do podsumowania ekogroszku Sobianek Pantera. Spójrzmy jeszcze chwilkę na palnik. Zobaczmy, jak fajnie się pali. Niedługo będzie zmiana oczywiście deflektora na wklęsły. Zupełnie jeszcze inna charakterystyka spalania paliw stałych yy, będzie. Także przejdźmy do samego podsumowania tego oto ekogroszku. Drodzy Państwo, przyszedł czas na podsumowanie ekogroszku Sobianek Pantera. dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem megajoula. Wartość jak najbardziej opałowa. Bardzo fajna. Sami widzieliście zresztą u mnie, jak ona właśnie wychodzi. Bardzo wysoko. Test worka, taka nowa innowacyjność na moim kanale. Ja by nie patrząc, worek to też podstawa, to też trzeba przetestować, yy, sprawdzić, tak? Bo noszenie worka do kotłowni to też ma jakieś kluczowe znaczenie, czy też do garażu, czy, czy, czy nawet przy samym transporcie. Widzieliście worek rzucony z jednego metra, z dwóch, a nawet z dwóch i pół metra i worek jest cały. Przejdźmy do następnego aspektu. Granulacja. Bardzo fajna, grubawa, jak najbardziej ok. Suchy. E, suchy i to też trzeba mieć na uwadze. E, suchy pakują podobno tylko ekogroszek suchy. E, także jest to jak najbardziej na duży plus. Wartość opałowa, sami widzieliście, bardzo fajna, w kotle czysto. Nie mam żadnych tutaj zastrzeżeń, ale spójrzmy na strukturę popiołu. Popiół jest jak, jak najbardziej sypki. Tu akurat macie popiół z trzech worków, równe siedemdziesiąt pięć kilogramów. Czasami mogą być jakieś takie spieczki, ale to rzadko, rzadko kiedy. O. Ale wszystko jest kruche, czyli jak najbardziej dopalone i jak najbardziej jest w porządku. Wiadro dziesięciolitrowe. Mamy tutaj około no, z ośmiu litrów popiołu, czyli jest go naprawdę bardzo mało. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, dajcie łapkę w górę, udostępniajcie materiał i dajcie znać, co właśnie myślicie o teście worka. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!